Dzień dobry, na dzisiejszym spotkaniu chciałbym Państwu opowiedzieć o słodkich rzeczach. Słodkie rzeczy, no bardzo wszyscy lubimy słodycze, no i słodycze w zasadzie nie powinny się reklamować, bo wszyscy je lubimy, ale reklama słodyczy była. No, różna wytwórnia, na przykład pan Piasecki w Krakowie miał bardzo dobre czekolady. No, mamy tutaj naszego leszczyńskiego Kanolda, po który nam dziura w ziemi tylko została, który robił bardzo dobre cukierki owocowe, śmietan-, śmietankowe i grylażowe. No, mamy czekoladę kakao Suszarda, mamy czekoladę Lukulusa, to bydgoska bardzo dobra wytwórnia i są to rzeczy, które na pewno bardzo chętnie jemy. No i dla mnie najbardziej sztandarowy produkt, czyli czekolada Wedla, wspaniała wytwórnia o wspaniałych tradycjach, ponad sto pięćdziesiąt lat już istnienia. I oprócz takiej tutaj reklamy chciałbym Państwu pokazać różne opakowania od czekoladek Wedla. No, weźmy na przykład takie zbiorcze opakowanie. Mamy czekoladki deserowe, Wedel Warszawa. Tu pięknie pisze, waga dwa kilogramy w środku, więc po otwarciu w środku na pewno były takie eleganckie czekoladki. Oczywiście, jeżeli opakowania, no to mogą być też takie papierowe. Proszę zwrócić uwagę, marmeladki, czyli nie marmolada, tylko marmelada Wedla. Bardzo ładne pudełko, wspaniale zaprojektowane. Oczywiście w środku wklejka. Pierwsza w Polsce fabryka czekolady Wedel w Warszawie, założona w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku. Ja bardzo z dużym sentymentem patrzę na te napisy Wedel, ponieważ w okresie, kiedy ja się wychowywałem, byłem mały i jadałem czekoladki, to one były czekoladkami dwudziestego drugiego lipca, dawniej Wedel. Teraz no, mamy z powrotem tego Wedla, ale no, zawsze podświadomie jak słyszę Wedel, kojarzy mi się te dwudziestego drugiego lipca. Proszę też zobaczyć, jakie piękne designerskie opakowanie zapro-, zaprojektowane na pewno przez jakiegoś czołowego artystę i też Wedel w Warszawie. Bardzo ładne opakowanie i oczywiście w środku również taka wklejeczka informująca, kto te rzeczy robił. Te opakowania są takie ponadczasowe, ponieważ bardzo często po zjedzeniu, y, czekoladek panie, dzieci, dorośli trzymali w tych pudełkach różne rzeczy. Takie pudełko mnie się kojarzy z fotografiami, z biżuterią, z jakimiś kredkami w środku. Także naprawdę są to pudełka ponad, ponadczasowe. Będziemy tak jechali do coraz mniejszych pudełek, więc muszę tu zastosować odpowiednią kolejność. Oczywiście na półeczce mogliśmy sobie postawić biblioteczkę Wedla. Jest to Wedel tom drugi.
Nie wiem, jaki był tom pierwszy, też wszystko bardzo ładnie tutaj opisane i w środku na pewno były jakieś wspaniałe czekoladki, gdzie po otwarciu tutaj tej strony można było sobie tutaj powybierać jakieś słodkie drobiazgi, a później na półeczce sobie coś takiego ustawić. A przy okazji było to też wspaniałe propagandowo, ponieważ na pewno był tu poczet króli Polski i tutaj mamy króla Stefana Batorego. Jedno z najdziwniejszych opakowań, które długo zdobywałem, ale udało mi się zdobyć. Poprzedni właściciel, myślę, że miał jakiś monogram C B. Jest to pudełko na czekoladki w kształcie bębenka dziecięcego. Proszę zwrócić uwagę, jakie piękne y, ilustracje, czyli żołnierzyki, różne atrybuty wojskowe. Projektował to jakiś A R, bo jest to tu jego, jego symbol. Także można zobaczyć, jakie różne tutaj są postacie i też, też pisze, że istnieje od tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku i w takim bębenku mógł być, y, mogły być też jakieś draże czekoladowe. Później mógł być użyty do trzymania ołowianych żołnierzyków na przykład, czyli też wspaniała historia zapisana w jednym ładnym opakowaniu. Oczywiście opakowanie może żyć też w inny sposób, ponieważ tu też mamy, że Wedel dostał na wystawie w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku nagrodę. Też bardzo ładne metalowe pudełeczko, które później, nie wiem, ale funkcjonuje jako skarbonka. Tu mamy otwór do wrzucania monet, tu mamy y, dziurki do założenia plomby i też można było dziecko, jakby to powiedzieć, namówić do zbierania pieniążków nie tylko na następne słodycze, ale również na, nauczyło y, oszczędności. Myślę, że bardzo podobne pudełko jak to też mogło tak funkcjonować. I znowu karmelki śmietankowe, Warszawa, tutaj tofi, Wedel, też bardzo ładne opakowanie, y, pięknie rozwiązane. Idziemy teraz do mniejszych pudełeczek. No oczywiście, jak im większe pudełko, tym więcej kosztowało, więc można było kupić takie pudełko lub takie pudełko. Też w środku na pewno były ciekawe draże czekoladowe. Są to rzeczy bardzo ładnie ozdabione. Oczywiście wielkość pudełka by miała jedno znaczenie, ale też mogło być różnie ozdobione. I tu też mamy tu Wedel i tu Wedel, a już całkiem inaczej wyglądające opakowanie. Oczywiście w takim pudełeczku tekturowym czy papierowym mogło być coś innego, więc też znalazłem w jednym z tych pudełek taki malutki tutaj napis Wedel i ptasie mleczko, czyli też w którymś z takich pudełek mogło być ptasie mleczko. Oczywiście okrągłe, też wyglądające, mnie one się kojarzą z pudrem, ponieważ panie bardzo często kiedyś miały takie Pudełka na puder i tu też jest piękne opakowanie, które później mogłoby funkcjonować, a drażetki były w takim pudrze, żeby się nie sklejały i też to bardzo ładnie wyglądało. No nie wiem, nie będę to podciągał pod biało-czerwone, ale jest to bardzo, bardzo blisko. Oczywiście ten napis Wedel jest bardzo charakterystyczny, więc czasami sam ten napis jest już elementem ozdobnym na pudełeczku. Te pudełeczka są bardzo zgrabne, mogą później przechowywać różne rzeczy. Tu też bardzo takie eleganckie pudełko z naklejem Wedel, Warszawa, drażetki miętowe. Po tej stronie mamy Lajkonika, czyli Kraków. Tu jest taki malutki otwieracz, gdzie te draże można było wysypane, wysypać, czyli znowu mamy jakieś skojarzenie do tik-taka, czyli odświeżające oddech tableteczki, oczywiście z papierową banderolą, naklejeczką Wedel i też po tej stronie wszystko, co powinniśmy wiedzieć o fabryce czekolady, czyli kiedy powstało i do kogo to należało. I jeden też z bardzo dziwnych przedmiotów są to papierosy. Papierosy Ariba, też Wedel Warszawa, banderola, tekturowe pudełko wygla- wyglądające jak pudełko od papierosów, ale ja wiem, że to były po prostu papierosy z czekolady. Po prostu, żeby... Nie wiem, nie jest to może dobra reklama, dzieci widziały, że dorośli używają pudełka z papierosami, no i czasami, żeby je zaspokoić, że oni też chcą, to dostawały tak zwane papierosy y, czekoladowe. Także proszę zobaczyć, jedna firma Wedel, a jaka wielka gama opakowań i jeżeli chodzi o projektowanie opakowań, to naprawdę mając dzisiaj te termokurczliwe folie, te różne takie papiery i na wszystkim napisane chińskie, to ja bardzo chętnie wracam do takich opakowań i życzę Państwu też takich przyjemnych skojarzeń przy starych opakowaniach. Dziękuję.